Przedno.
Two minutes remaining.
Czyli wodny koszt... Ile wodny kosztuje?
Yy, co wodne? M P pięć?
M P pięć.
trzysta pięćdziesiąt.
O, no to jest git.
Ale to się nie opłaca, jak ci nie będą wbijać, to musisz ten...
I... A nie kończąca amunicja?
Yy, dwieście pięćdziesiąt.
Czyli razem cztery. No,
Ja ile?
cztery stówki. Ja tak mówię w skrócie.
trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt.
Powiedziałeś sto pięćdziesiąt, że kosztuje M P cztery.
M P, M P pięć kosztuje trzysta pięćdziesiąt, nie sto pięćdziesiąt.
Aha, a powiedziałeś sto pięćdziesiąt.
Mówię, że się nie opłaca, jak nie masz rundki dobrej. Musi być dobra rundka.
No wiem.
One minute.
Albo ja, ja często kupuję jak yy, ten, na L i tankami to ja kupuję, bo ta, to jest dobra na tanki w sumie.
A jak kupujesz M P pięć i nieskończoność amunicji, co nie? To ile zarobisz, jak masz tylko dobrą rundkę?
Nie, nic nie zrobię, odrobię się e ewentualnie.
Aha.
Tylko że ja jak mam M P pięć wodną, to tak z osiemdziesiąt kili robię, więc no.
No.
Thirty seconds remaining.
Ciężko się odrobić z tą M P pięć.
Ja jeszcze muszę ten. Chcę zrobić ze kamikadze, o. Bo to tylko złoto się zostaje. Albo coś innego.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
The preparation phase has begun.
Tego się nie da zrobić. czterdzieści razy zabić właśnie zombie w rundę.
No, że cztery, że zabijasz dwadzieścia zombie w rundę, później za, następną rundę też zabijasz dwadzieścia zombie i tak czterdzieści razy.
Wiem! No.
A to za misja? Double kill? Nie.
Nie, to obrońca.
A tę obrońcę już zrobiłem chyba z dwa razy.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three,
No. A ty masz kapa ten? Discorda?
Mam.
two, one.
Podałbyś?
Pick up your weapons and fight.
Nie, bo i tak na niego nie wchodzę. Nie ma sensu.